Cześć. A dzisiaj po raz kolejny tego typu konstrukcja, czyli przez anglojęzycznych youtuberów okrzyknięty ta konstrukcja najgorszym ulockiem na świecie. Ja śmiem polemizować, gdyż tam chyba gorszego kiedyś miałem w rękach, ale zamek w tym konkretnym ulocku naprawdę według mnie jest największym śmietnikiem świata. Dobra, klucze oczywiście tutaj są załączone, aluminiowe, bardzo łatwo się łamią, ale nie jest to problemem, gdyż te klucze kompletnie nie są potrzebne do otworzenia tego zamka przez każdą istotę. Czekajcie, tutaj trochę i w dodatku bez żadnego, bym powiedział, skilla. I spróbujemy właśnie drucikiem, ewentualnie złamanym wytrychem otworzyć tę konstrukcję. Uwaga, jesteście gotowi? No to już. <laughs> Mek, mek, ulock otworzony. Żeby nie było. Tutaj go zamknę. Tutaj zabezpieczamy. Ulock zamknięty. Tego się nie da zrobić i powtórzyć bez, w cudzysłowie, spikowania. Więc znowu tym razem użyjemy sobie wytrychu, który został złamany już dawno przeze mnie. No. <laughs> W zasadzie wystarczy pierwszy pin pyknąć i cała ta konstrukcja się poddaje. Więc taka oto piątkowa produkcja. Ulock kiedyś obiecałem, <laughs> że będzie dostępny dla kogoś tam, no jakiś tam, wiecie, młodość. Obiecałem, że jak ktoś <laughs> to jest taki wytrych, zobaczcie. Jak ktoś by chciał go dostać do testów, to jakieś tam serduszka, czy tam lajki się pojawiły. Nie, dobra, umówmy się, że tamten konkurs to był taki jakiś kiepski. Niech ktoś, kto znajdzie mój adres e-mail albo jest w opisie kanału, niech wyśle. Jeżeli ktoś pierwszy wyśle namiary, gdzie swój adres lub skrzynkę pocztową lub cokolwiek innego, to ja tego ulocka wysyłam mu i on może sam sobie sprawdzić, że jest to i siłowo, i finezyjnie konstrukcja no, trywialna, aż zbyt trywialna. Dobra, taki piątkowy, prosty materiał. Więc <laughs> wznawiam konkurs, ale już nie, wiecie co, bo odbiłem się od tego, że tam jakieś lajki się pojawiały, coś tam próbowałem liczyć. Nie, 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 nie dla mnie robota. Pierwszy mail, który przyjdzie, że ja nie wiem, w tytule chcę i adres, chcę ulocka, adres, to ja wysyłam. A wszystkim innym odpisuję, że niestety przegrali. <laughs> Pierwszy wygrywa. Ktoś chce, niech wyśle taki oto e-mail. Trzymajcie się. Miłego weekendu. Cześć.